Siemaneczko, jeszcze wczoraj byłem w słonecznej Bułgarii, a dziś już jestem w nie mniej słonecznej Polsce i to w dodatku na rybach. To właśnie tutaj mam zamiar spędzić trzy ostatnie dni swojego urlopu na wspólnej zasiadce właśnie z moją rodziną. Jest to moja ostatnia zasiadka przed zawodami na Solinie, przed E C C, więc dlatego nie przeciągam. Rozkładam wędki, wywożę zestawy, idę szybciutko zanęcić. No i co, zapraszam na film. A Was proszę o subskrypcję, jakiś miły komentarz i lajka. No i tak, tutaj wszystko mam już pomalutku przygotowane, wędki przygotowane, zaraz będę wywoził. Tu jeszcze troszkę bałagan, co prawda, ale wywiozę zestawy i to poogarniam. Tutaj pokażę Wam, czym mam zamiar nęcić. Tutaj tak, taki miks, gotowe ziarno od Carp Old School. Do tego pociechane kulki Skopek Squid w rozmiarze dwadzieścia cztery plus moje kulki robione. Orzeszek tygrysi, pelet, wszystko wymieszane, zalane płynnym pokarmem, Skopek Squid od Grabania Baits. No i na pewno taka kopiata łódeczka pojedzie na każdy zestaw, plus dodatkowo garst-, garstka kulek tymi, na które będę łowił. Tutaj jeszcze taka ciekawostka. Śliwki mirabelki. Jest to moja ulubiona przynęta na amury. No mam nadzieję, że się skuszą. Na pewno jedną wędkę postawię na śliweczki. Także zobaczymy. Na pierwszy zestaw idzie takie coś. Garść śliwek mirabelek. To samo założone na przynętę, na włosie. Podbite popkiem, takim malutkim banan. No i tak jak mówiłem, kukurydza plus ziarno i kulki. Tak, na pierwszy strzał kopiata łódka, a potem będziemy troszkę ubierać. Zestawy już wszystkie w wodzie i tak jak mówiłem, na lewej wędce śliwka mirabelka podbita malutkim popkiem bananem. Środkowa wędka dwa razy małża kryl w rozmiarze dwadzieścia cztery na długim włosie. No i prawa wędka połówka małża kryl podbita takim małym popkiem bananem. No i czekamy. Za chwilę przyjadą dziewczyny, moje córki i żona, więc zaczynamy biesiadowanie. Mam nadzieję, że jeszcze przed nocą uda się złowić jakąś rybę.
Jakiś maluch. Chyba, bo tak. Ale si. <laughs> Gaba chce ciągnąć? No ja ci muszę pomóc, bo ty sama nie dasz rady, wiesz? No. Chodź tu, chodź. No tak. No. Tak. Dobra. Jaka duża, ty. Gabrysiu, jaka twoja ryba jest duża.
Wow.
Zobacz, na twojego włosa złowiła.
Uuu.
Jaką dużą złowiła. Zobaczcie.
Ale
Trzymaj wędkę, bo porwie nam wędkę, Gaba. No.
ty. Chodź tu, mamy ją!
Ha, ha, ha. Gaba złowiła.
<laughs> Uuu.
No, moja Gabrysia.
Brawo!
Brawo.
Piątka! Super! Brawo!
Jaka duża ryba. Mamy pierwszą rybkę, taki niewielki karp pełnołuski, ale złowiła Gabrysia. Gabrysia, czemu taka smutna? Uśmiechnij się. To jest twoja pierwsza ryba. Wszyscy widzieli, jaką Gabrysia złowiła. Taka piękna. Gabrysiu, pogłaskaj rybkę. No pogłaskaj ją. <laughs> Rybkę oczywiście wypuszczamy. Wywozimy zestawy i łowimy następną. Następna już będzie większa, tak, Gabrysiu? Dasz jej buziaka?
Our hearts beat to the city streets.
Nie. <laughs> Ja bym jej też nie dawał, masz rację.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
No.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ryba jest?
Never sleep, never stop.
To jest.
A!
Zawieziemy sobie ten.
From the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running
Chyba nie ma, ty. Ale jaja. Jest, co to? Ty. Chyba leszcz na dwie takie duże kule wziął. Nie no, nie wiesz. Zobaczcie no to. No leszczu. Taki lechon na takie korale. Dobra, już. No i tak, godzina dwudziesta druga. Mamy trzecią rybkę. Przed chwilą jedna ryba się spięła. Ta już taka troszkę większa. Około osiem kilo. Ale, ale bardzo ładnie ułuszczona. Piękny, żółty. Bardzo dziki i waleczny karp. Spokojnie.
Że jest jakiś taki inny. Śliczny.
Taki piękny, ułuszczony karp z wielkimi płetwami. Naprawdę ma wielkie płetwy. Niesam-, niesamowicie był mocny. Ta tylna ogonowa może nie jest taka imponująca, ale płetwy brzuszne są ogromne. Wypuszczamy. Taki piękny, żółciutki i takie wielkie płetwy ma. Naprawdę ryba bardzo mocna. Nocka minęła bardzo spokojnie. Nic ciekawego się nie wydarzyło. Ten jeden karp, dwa takie mniejsze. Jedna ryba się spięła nieduża. No i na śliwkę miałem branie delikatnie. Podejrzewam, że amur śliweczkę całą ściągnął z włosa. Niestety nie udało mu się zapiąć. Trudno. Wędki przewiezione na nowo. Czekamy dalej. Te miejscówki jeszcze obstawiam przez jakieś trzy, cztery, może pięć godzin. Jeżeli nic nie wyjedzie, będę szukał innych miejsc. Troszkę wstępnie tutaj posądowałem. Ta ryba jest całkiem w innym miejscu. Zeszła na środek tutaj tego łowiska. Nie jest pod brzegami, tak jak to zawsze łowiłem blisko brzegów, tylko jest na głębokiej wodzie na około czterech metrach. Także zobaczymy. Przewiozę potem wędki i I tak jak już wcześniej mówiłem, niestety nie doczekałem się brania. Przewożę zestawy, stawiam całkowicie na inne miejsca, tylko jedną wędkę. Tą, z której miałem brania, zostawiam tam, gdzie była. Dwie wędki całkowicie przewożę. Zobaczymy. Pływałem z echosondą. Echosonda pokazała właśnie w środkowej części tej zatoki na głębokości prawie trzech metrach pokazała ryby, więc tam spróbuję wywieźć zestawy. Zobaczymy. Może przyniesie to upragniony rezultat. Troszkę orzeszków. Jak widać, zmiana miejscówki przyniosła upragniony rezultat. Mamy trzecią w nocy, melduje się piękna ryba. osiemnaście sto. Przed tą rybą dwie mniejsze spod brzegu, a ta ryba wzięła z tej nowej miejscówki właśnie z trzech, z prawie z czterech metrów, bo tam jest trzy osiemdziesiąt. Piękny grubasek. Pokazuję. A. Taki piękny, waleczny, piękna, szeroka płetwa. Niesamowicie silny karp. Rybkę wypuszczam, wywożę, może jeszcze złowię coś fajnego.
Siódma rano, mam kolejną rybę. Jakieś dwie godziny temu jedna mi się spięła. To naprawdę bardzo ładna ryba. Ta może nie jest wielka, ale nieważne. Najważniejsze, że system jest rozpracowany i wiem, gdzie te ryby przebywają. I tak jak mówiłem, trzy brania w nocy, wszystkie z tego głębokiego ze środka zatoki. Dlatego dokładam tam drugą wędkę, jedna zostaje tam, gdzie łowiłem wcześniej. Nie przeciągam. Co tu wiele gadać, pokazuję rybkę. Niewielki, może osiem dziewięć kilo, ale nieważne. Wypuszczam i wywożę zestawy. Co tu wiele mówić, nie jest ta zasiadka zbyt owocna w karpie. Dobrze, że w ogóle coś udało się złowić. Tak jak wspominałem wcześniej, postawiłem wszystko na jedną kartę i wywiozłem dwie wędki tutaj na tą głęboką wodę, trzy przecinek osiem metra. Stamtąd wyjechała ta w nocy ta osiemnastka i rano dzisiaj karp w granicach dziewięciu kilo. Była jeszcze jedna ryba, już ją miałem prawie w podbieraku, niestety ryba dała, jak to się mówi, dyla i się spięła. Myślę, że ryba była w granicach dwudziestu, może nawet ponad dwadzieścia kilo, no ale to już niestety nie sprawdzimy tego. Ryba poszła. Jedną wędkę zostawiłem tak jak miałem, tam na tym płytkim, jest tam nęcony od środy, więc cały czas mam nadzieję, że jakaś ryba stamtąd wyjedzie. Zresztą wyjechał tam ten pierwszy karp z tymi pięknymi, długimi płetwami. Może jeszcze coś stamtąd będzie. Przed nami ostatnie popołudnie i ostatnia noc. Jutro rano się zwijam, więc mam nadzieję, że jeszcze coś się ciekawego wydarzy. No i co? Liczę, że będzie to ryba dwadzieścia plus, bo po takie przyjechałem. Tutaj jeszcze chciałem się pochwalić nowinkami. Wczoraj mi doszły. Pierwsza z tych nowinek to jest nowa waga elektroniczna Fox. Spodobała mi się ta waga ostatnio na zawodach, mieli ją sędziowie i postanowiłem ją kupić. Waga ma taki fajny pokrowiec, ale najważniejsze, co w wadze mi się spodobało, to to, że waga nie gubi tary. To znaczy, tak jak to mają te tańsze wagi elektryczne, powiesimy worek, wytarujemy, włożymy worek do kołyski, wsadzimy karpia, przychodzimy, a waga wyłączona po jakimś czasie. Zgubiła tarę i wszystko trzeba robić po kolei. Ta waga tego nie ma. Tutaj jak się worek wytaruje i waga jest włączona, to ona może być włączona pół godziny, godzinę i tary nie zapomni, więc dlatego to jest na pewno wielki plus tej wagi i dlatego postanowiłem ją kupić.
A druga z moich nowinek to jest rozrzutnik do łódki Boatman. Też taki już planowałem go kupić dawno, ale jakoś nie było, nie było okazji ani jakiegoś specjalnego parcia, ale uznałem, że jest to bardzo fajne rozwiązanie, bo jednak łowiąc z wywózki modelem, czy to na zawodach, czy nawet na łowiskach, tak jak tutaj, że nie wolno wypłynąć pontonem, żeby gdzieś ten, te ziarna jakoś rozsiać, czy kulki, to naprawdę taki rozrzutnik robi mega robotę, bo potrafi rozrzucić kulki nawet w promieniu do dwóch metrów od łódki, więc w, nawet może trochę więcej niż dwa metry, więc naprawdę idzie obsiać tym dosyć fajnie. Rozrzutnik nie jest zbytnio skomplikowany. Tu jest taka zapadka, nakręca się go, no i potem jak otworzą się komory w łódce, ten ciężarek spada, no i rozrzutnik się włącza i wyrzuca kulki. Także tyle. Goniło mi się. Nie spodziewałem się tego. Na małża try. Możliwe, że teraz. Możliwe, że teraz.
Jest.
No jeszcze nie jest, bo z tym podbierakiem to jest, nie idzie go dźwignąć.
Nie. <laughs>
Tak mi właśnie ten w nocy kuźwa. I poszedł.
No ładny.
Jest.
Mamy ranek. W nocy jedno branie, niestety Julce ryba się spięła, ale teraz już przy pakowaniu praktycznie wszystko już złożone, zostały tylko wędki i nagle rolka i melduje się taki na pożegnanie, niewielki, niespełna dziewięciokilogramowy, ale piękny, czarny, pełnołuski wojownik. Taki ładny. Rybkę wypuszczam i muszę powiedzieć tak, nie była to zbyt udana zasiadka, jeśli chodzi o ryby, ale była to zasiadka na pożegnanie wakacji, także było super. Kończę ten film, a Was zapraszam na relację z Nadsoliny już niebawem. Płyń kolego, ja tu jeszcze wrócę w tym roku.